Trudno uwierzyć, ile może się wydarzyć w jeden wtorek. Czarodziej Marceli wie, że to nie będzie zwykły dzień. Od rana czeka bowiem na rozstrzygnięcie wielkiego konkursu hodowców dyń. Liczy na to, że po miesiącach starań i eksperymentów ze smoczym pieprzem jego eliksir da mu upragnione zwycięstwo. Zanim jednak usłyszy werdykt, musi skupić się na swoich obowiązkach. Zadbać o to, by odłowić wszystkie marzenia i umieścić je w maszynie spełniającej, a także zaopiekować się nieco hipochondrycznym pomnikiem siewcy marzeń. W dodatku czarodzieja Baltazara znów dręczy pech, a konkretnie Pech i Spółka, firma zajmująca się kompleksową obsługą niepowodzeń. Czy Marceli może pozostać obojętny na kolejne problemy przyjaciela? Wraz z innymi mieszkańcami Różanej postanawia raz na zawsze rozprawić się z pechem i pokazać mu, że polisa przyjacielska to najlepszy wybór.